Co byście powiedzieli na to, gdyby istniało takie urządzenie, dzięki któremu moglibyśmy oglądać bitwę pod Grunwaldem na lekcjach historii albo odrestaurować jakiś zabytek ze stuprocentową dokładnością? Tak w zasadzie nie jest to do końca mrzonka, jakby się mogło wydawać. I wiele wskazuje na to, że takie urządzenie istnieje. Niestety, jak zwykle zresztą w takich przypadkach, jest ono niedostępne dla normalnych śmiertelników. Cześć, jestem Gacut i dzisiaj dowiecie się o urządzeniu o wdzięcznej nazwie Chronovisor, które to pozwala na wyświetlanie wybranego przez nas okresu w przeszłości. Zapraszam do oglądania. W ogólnej opinii podróżowanie w czasie takie, jakie znamy z filmów lub książek, jest niemożliwe. Obecna technologia nie jest w stanie przenieść nas fizycznie w wybrany przez nas okres czasu. Ja mam trochę inne zdanie niż ci, którzy tak sądzą. Uważam, że jesteśmy na pograniczu technologicznym, jeżeli chodzi o możliwości podróżowania w czasie. Urządzenie HDR z mojego poprzedniego filmu jest dobrym tego przykładem. No dobra, a co jeżeli fizyczne przenoszenie w czasie nie jest konieczne, żeby poznać prawdę o przeszłości? Omawiane przeze mnie dziś urządzenie ma właściwości podobne do telewizora. Nie dostraja się ono jednak do fal radiowych, tylko pokazuje obrazy oraz emituje dźwięki, które ludzkość wytworzyła do tej pory i dryfują gdzieś zagubione w czasoprzestrzeni. Twórcą owego urządzenia jest włoski mnich Marcello Pellegrino Ernetti, który jest bohaterem książki autora Petera Krassa o nazwie Father Ernetti's Chronovisor: The Creation and Disappearance of the World's First Time Machine. W tym utworze literackim została opisana jego relacja z ukrzyżowania Chrystusa oraz z kilku innych historycznych wydarzeń. Z książki wynika również to, w jaki sposób wpadł na pomysł stworzenia takiego urządzenia. Pracował on z ojcem Agostinem Gemelli w katolickim uniwersytecie nad nagraniem chórów gregoriańskich. Gdy filtrowali nagranie, Gemelli podobno usłyszał głos swojego zmarłego ojca między odgłosami z nagrania. W tym momencie mnich Ernetti zaczął zastanawiać się nad tym, co się dzieje z dźwiękami oraz wizjami, które zostały przez nas kiedyś wytworzone. Powołał on grupę naukowców z uniwersytetu do pracy nad chronowizorem. Wśród naukowców pojawił się Enrico Fermi, który był jednym z projektantów pierwszej bomby atomowej.
Grupie naukowców udało się stworzyć takie urządzenie, ale niedługo potem zostało ono zdemontowane. Podobno głównym motywem było naruszenie prywatności, z tego względu, że maszyna mogła dostroić się do każdego możliwego momentu z przeszłości, co dawało negatywne skutki w niepowołanych rękach. Przypuszczam, że w obecnych czasach tak zwana prywatność nie byłaby problemem. Nasuwa się jednak pytanie, czy to urządzenie nie zostało odbudowane. Może ktoś znalazł plany tego ustrojstwa i robi z nich pożytek. Okazuje się, że dosyć niedawno irański naukowiec oraz wynalazca Ali Razeghi pracuje nad takim urządzeniem. Donosi też, że nad takim projektem pracują również Amerykanie, a sam Watykan podobno już tą maszynę posiada. Aż się w sumie boję pomyśleć, jaki użytek zrobiłby z tego urządzenia rząd jakiegoś kraju. Ówcześni podglądacze mogliby to wykorzystać na wiele niecnych sposobów. W takich chwilach wolę myśleć, że Chronovisor jednak został zniszczony doszczętnie. Czy to dobrze, czy źle, pozostawiam wam do oceny. Fajnie, że dotrwaliście do końca. Tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Wszelkie linki do newsów, na których bazowałem, dodam w opisie filmu. I jak zwykle, do zobaczenia w przyszłości.